Mam lody czekoladowe z kawałkami brownie. <gasps> Mm. Lody czekoladowe to najlepszy smak lodów. Nie potrafię sobie wyobrazić, że ktoś, mając do wyboru czekoladowe lody, bierze jakieś inne. Nie wiem, po prostu to jest dla mnie zbyt absurdalne. Mają kawałki brownie. Mm. Pewnie zastanawiacie się, co mnie tu sprowadza. Chciałabym pogadać. Tak po prostu na luzie. Hmm. Hmm. Niedawno były święta. Dużo czasu z rodziną. Znaleźliśmy stare kasety z dzieciństwa i oglądaliśmy je. To jest niesamowite. Przez to wszystko zapomniałam, jak to jest być dzieckiem. Oglądałam siebie, która miała dziesięć lat i była tak niesamowicie radosna i energiczna, charyzmatyczna. I dosłownie oglądałam te stare nagrania i chciało mi się płakać, albo nawet płakałam <laughs> ze szczęścia i ze wzruszenia, a może ze smutku, że już nie jestem taką osobą. Po prostu nie wiem, w którym momencie coś się tak bardzo zmieniło i zaczęłam myśleć w zupełnie inny sposób i zaczęłam się zastanawiać, jak postrzegają mnie inni ludzie. Przecież jak ja byłam dzieckiem, szłam sobie chodnikiem albo skakałam, śpiewałam i nie obchodziło mnie, co sobie myślą o mnie inni. Albo jak byłam mała, chciałam być syreną. Nie zastanawiałam się, co jest nie tak z tym. Byłam wesoła i to był po prostu vibe. Wydaje mi się też z perspektywy czasu, że trochę gloryfikuję swoje dzieciństwo i że generalnie jest taka skłonność. Aczkolwiek, no nie wiem, było zupełnie przeciętnie. W takim sensie, że było i super, i było gorzej. Jak zwykle to bywa w życiu. Nie przeżyłam niczego niesamowitego. W sensie, nie wiem, każdy dzień jest w sumie niesamowity, jakby zależy od perspektywy. Nic jakiegoś takiego strasznie złego mnie nie spotkało, na przykład. To jest coś, za co mogę być wdzięczna, ale chodzi o to, że właśnie zawsze miałam zupełnie zwyczajne życie i nadal tak jest. Jestem bardzo przeciętną osobą. Strasznie chcę polecieć do Nowego Jorku. Mam obsesję na punkcie Paryża. Uwielbiam romantyzować wszystko i słucham Lany. W przeciętności nie ma nic złego. W ogóle jestem bardzo wdzięczna moim rodzicom, że nagrywali nas, jak byliśmy mali. Teraz jest to niesamowita pamiątka. Dlatego też się cieszę, że sama dokumentuję swoje życie. Za jakieś pięćdziesiąt lat będę to oglądać i myśleć sobie, jaką byłam wariatką. Wydaje mi się, że dorastając uczymy się Jakie zachowania są korzystne i już nie patrzymy na pewne rzeczy z poziomu takiego, co my byśmy chcieli, tylko co się nam bardziej opłaca. I nie chodzi o to, że się opłaca materialnie, tylko na przykład opłaca się w taki sposób, że dostajemy akceptację. Ale jakby to też nie jest takie czarno-białe, bo akceptacja jest potrzebna. Jako dzieci nie potrafimy sobie bez niej poradzić, ale bardzo często wnosimy też taką postawę osoby błagającej o akceptację do dorosłego życia, gdzie tak naprawdę no w tym momencie mogę sama zadbać o siebie. Jestem już dużą dziewczyną, już jestem dorosła. <laughs> Nie wiem, czy cokolwiek, co mówię, ma sens. Prawdopodobnie nie, ale tak to już jest. I tak oglądałam sobie te kasety, uświadomiłam sobie, że ja, dziesięcioletnia, to moja największa idolka ever. I zrobię wszystko, żeby w tym roku być choć odrobinę radośniejsza i trochę bardziej uśmiechnięta. Bo wydaje mi się, że, że szczęście jest w jakimś stopniu wyborem. Chcę też sprawić, żeby ta mała ja była po prostu dumna. I wiem, że już jest dumna, bo świetnie sobie radzę. Moim ulubionym powiedzeniem było na przypale albo wcale. Nie wiem, o jaki przypał chodziło, ale bardzo lubiłam to mówić. Mówiłam to z dziesięć razy dziennie. Kto mnie znał, ten wie. W każdym razie w którymś momencie jakoś magicznie wszystko się zmieniło i przestałam być taka. I nie wiem, czy jakoś przestałam wierzyć, czy to jest część dorastania, czy na tym polega dorastanie, czy ja coś zrobiłam nie tak, czy każdy tak ma? Czasem wydaje mi się, że moim większym problemem jest nie mój faktyczny problem, tylko to, że go tak bardzo analizuję. Ostatnio trochę dociera do mnie, że będę musiała niedługo podjąć ważną decyzję, bo kończę szkołę i pytanie, czy idę na studia, a jeśli tak, to na jakie studia? W ogóle nie mam planu, nie wiem, co chcę robić. Boję się nawet określać, bo nie chcę się zamykać na jedną opcję. I to jest takie dziwne, podejmowanie decyzji po prostu wykracza poza moje umiejętności. To jest po prostu za dużo, nie jestem w stanie tego zrobić, co jest bardzo dziwne, dlatego że dla mnie jedną z najwyższych wartości jest wolność i niezależność i możliwość wyboru, sprawczość. A czasem czuję, że chciałabym, żeby ktoś podjął decyzję za mnie. Dobrą. I mimo tego, że mam już te osiemnaście lat, to czasem się czuję, jakbym była malutkim dzieckiem, które nie potrafi nic zrobić, które tylko pragnie, żeby ktoś złapał je za rączkę i poprowadził przez ciemność.
Fascynujące. Strasznie mi się podoba koncept wewnętrznego dziecka. Spotkałam się z tym pierwszy raz chyba w jakiejś książce psychologicznej. To jest takie założenie, że każdy z nas ma w sobie wewnętrzne dziecko, czyli takie cechy, które są bardziej charakterystyczne dla dzieci. Dobra, nie wiem w ogóle, czy dobrze to opisuję. Opowiem, jak ja to widzę u siebie. Moje wewnętrzne dziecko jest bardzo kreatywne i w sumie to też jest marzycielem i jest bardzo spontaniczne. Ale z drugiej strony moje wewnętrzne dziecko się wszystkiego boi i czuje się w ogóle niesprawcze, że nie ma wpływu. Czuje się niekompetentne życiowo. Boi się. I doszłam do wniosku, że mam w sobie też wewnętrznego rodzica. To jest bardzo ciekawe. I mój wewnętrzny rodzic to jest ta część mnie, która myśli trochę bardziej logicznie, mniej przez pryzmat emocji i być może jest trochę mniej spontaniczny i woli rutynę, ale też jest bardziej stanowcza i asertywna. Umie podjąć działanie i nie boi się tak wszystkiego. I to, co ja lubię robić, to jest crazy. Może to zabrzmi dziwnie, ale nie obchodzi mnie to. Wyobrażam sobie w takich trudnych chwilach, kiedy się boję, albo kiedy nie wiem, co zrobić, albo kiedy mnie wszystko przerasta. Kiedy czuję, że właśnie tą kontrolę nade mną przejmuje to wewnętrzne dziecko, to wtedy trochę mówię do siebie z perspektywy wewnętrznego rodzica. Okej, to jest trudne, rozumiem, że się boisz, widzę cię, to co czujesz jest ważne, wezmę cię za rękę i przejdziemy razem. To nie jest takie straszne. I szczerze, to jest zmieniające życie. I taka postawa powoduje, że o wiele bardziej ufam sobie niż kiedykolwiek. I czuję, że faktycznie mam w sobie oparcie. I to jest niesamowite i życzę tego każdemu. Wydaje mi się, że pewność siebie po prostu się ćwiczy. To nie jest tak, że w jednej chwili możesz stać się pewny siebie. Tak jest przynajmniej moje zdanie. Moim zdaniem to jest umiejętność taka sama jak pływanie na przykład. Musisz ćwiczyć, żeby stać się lepszy. Mniam. Te lody są takie pyszne, że chce mi się płakać. W sumie jadłam lepsze, ale i tak są pyszne. Kupiłam je w Lidlu, mój ulubiony sklep. Chyba się starzeję.
Czasem jedzenie lodów w łóżku to najlepsze, co możesz dla siebie zrobić.
Im dłużej żyję, tym bardziej mam wrażenie, że nie wiem w ogóle, co robię. I najgorsze jest to, że wydaje mi się, że każdy wie, co robi. Co jest głupie, nikt nie wie. <laughs> I czasem w ogóle sobie myślę, że jestem w totalnie nie takim miejscu. Tak bardzo analizuję Wszystko. Ale analizowanie w ogóle nic mi nie daje, jak się okazuje. Tylko właśnie przytłacza. W takich chwilach bardzo mnie uspokaja myśl, że świat się nie kończy na tym, jak wygląda twoje życie aktualnie. Świat się nie kończy na twojej szkole, na twoim mieście, na, nawet na twoich znajomych. Świat się nie kończy na tym miejscu mentalnym, w którym jesteś aktualnie. Musisz mieć tego świadomość, że gdzieś tam istnieją miejsca, do których będziesz czuł, że przynależysz. Gdzieś tam istnieją piękne rzeczy, które zobaczysz. Gdzieś tam są ludzie i czekają, którzy cię pokochają i których pokochasz ty. I gdzieś tam są wspomnienia, które stworzysz i wspaniałe doświadczenia. I to wszystko, to wszystko na ciebie czeka. I to jest wspaniałe. Ta myśl tak bardzo dodaje mi otuchy i nadziei. Bardzo lubię sobie to przypominać. Podróże bardzo mi to uświadamiają, bo jestem w zupełnie innym otoczeniu i uświadamiam sobie, okej, czyli w sumie jestem mała w stosunku do całego świata. I jakby to jest bardzo dobra informacja. Po prostu sobie egzystuję. Popełniam błędy, które nie są aż takie poważne, jak mi się wydaje bardzo często. Także tak, ja na przykład bardzo lubię sobie przypominać, że i tak wszyscy zginiemy. Mm. Więc tak, prawdopodobnie nic, co tutaj powiedziałam, nie miało sensu. Nie wierzcie ludziom z internetu. Znaczy, przesiewajcie to przez sitko w swojej głowie. To jest tak, ja ci daję autentyczną siebie. Mówię o swoich przemyśleniach, nie staram się niczego ukryć. Ty możesz powiedzieć, hmm, w sumie jesteś spoko, wnosisz wartość do mojego życia, biorę cię. Albo możesz powiedzieć, hmm, nie jesteś w moim typie. Obie możliwości są w porządku. Wow. Ogólnie to jest dla mnie takie odkrycie. Nie musisz wszystkich lubić. Nie musisz być lubiany przez wszystkich. To jest niesamowite i tak uwalniające. Nie jedzcie lodów w tej pozycji. Okej? Ja się dobrze bawię. Robię to, co lubię. Nikogo nie krzywdzę. Jestem zgodna sama ze sobą. I myślę, że to jest duży sukces. Dla mnie to jest duży sukces. Nie każdy może tak powiedzieć. Więc nie mam pojęcia, czy ten film wniósł cokolwiek do waszego życia, ale jeśli chociaż jedna osoba poczuła jakiś komfort płynący z moich słów, to ja jestem szczęśliwa. I nie wiem, ostatnio tak szybko mi leci czas. Wow. W ogóle jest tak zimno. Dzisiaj prawie zamarzłam. A za dwa dni jadę do Pragi i tam też będzie zimno. Ale w sumie wolę być w Pradze, jak jest zimno, niż tutaj, jak jest zimno. A, zaczynam ferie. Kolejna informacja. Jem lody w nagrodę za to, że wyzdrowiałam. Znaczy w sumie nie wiem, czy wyzdrowiałam, <laughs> ale chorowałam przez ostatnie półtorej tygodnia.
Ale jest w porządku. Miłego dnia lub dobranoc. Zjedźcie coś dobrego. I pa pa. <laughs> Pokażę Wam, co czytam. Sztuka zwycięstwa. To jest twórca Nike, w sensie autor. Ten tytuł brzmi jak bullshit. Przeczytałam na razie tyle i jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Więc no. <laughs> Nie wiem, co się dzieje z moją grzywką, ale chyba po prostu już jest za długa. I to jest ten moment, że dosłownie nie wiem, co mam z nią zrobić.